Witam wszystkich. Dzisiaj jedenastego lutego. Yy, I co? Jestem na pasieczysku. Yy, przyszedł czas na czyszczenie dennic. Termin w sumie porównywalny z poprzednimi latami. Zazwyczaj był to drugi tydzień lutego, w zależności od lokalizacji pasieki, no i też od czasu wolnego, ale te pierwsze obloty w tym drugim, drugim tygodniu lutego zazwyczaj występują. No i w tym, w tym roku również prognozy są takie. Wczoraj już były ładne obloty tam w Łowiczu, tutaj e, zawsze jest troszeczkę chłodniej, bo tu jest ta druga lokalizacja koło Płocka. I mm, sądząc po osypie, e, to tego oblotu wczoraj nie było, bo nie ma nic, nic pszczoły nie wynosiły. Więc plan na dzisiaj był taki, żeby wyczyścić dennicę. E, zamykam górę, zawijam folię na całej powierzchni. Gdzie trzeba, zakładam ciasto, e, ocieplenie na górę. Szufladki tu były wsunięte wcześniej, bo było leczenie kwasem szczawiowym na, pod koniec grudnia, więc wtedy jakby ta kontrola była ostatnia, więc ostat... byłem tutaj, no, można powiedzieć, sześć tygodni temu ostatnio. sześć siedem chyba, tak zaraz po świętach robiłem tutaj polewanie kwasem szczawiowym. Więc w części rodzinek ma wsunięte szufladki. Te na, te na stojakach mają powsuwane, bo tutaj bażanty podchodziły chyba i poddziobywały przez siatkę osyp, więc one dostały szuflady, te, w, te na paletach nie wszystkie mają i teraz też nie zakładałem. Przeleciałem już całą tutaj pasiekę, całe to pasieczysko. No i sytuacja wygląda bardzo podobnie jak w zeszłym roku, czyli cała, cała pasieka przezimowała. Wydaje mi się, że większa część rodzin jest w bardzo ładnej sile. Oprócz tego, że miałem dzisiaj czyścić dennicę, to w końcu wyciągałem podkarmiaczki. No i miałem wywinąć tą folię, jednak no nie dało radę. Widzicie, tylko w kilku, tam chyba w piętnastu na dwadzieścia osiem rodzin tutaj na tym, na tym pasieczysku udało mi się zabrać podkarmiaczki. W pozostałych rodzinach no, no pszczoły są na, na, na całym korpusie, jest tak jak o, tam widzicie, dzikie zabudowy porobiły przy zakarmianiu. Tutaj, o, tam taki duży plaster, więc one siedzą po prostu na, w tej mm, przestrzeni, mimo tego, że folia jest jeszcze tutaj włożona, to one siedzą w tej przestrzeni po podkar-, pod podkarmiaczką i tutaj, gdzie jest siatka, od tamtej strony. Patrzcie, jaki plasterek sobie ładny tak zrobiły.
W niektórych udało się to, no, znaczy generalnie jakby to było już po oblocie, to bym się z nimi nie pieścił i po prostu wyjął, nawet przy takiej pogodzie jak teraz jest siedem stopni, bo nic by się nie stało, one jeszcze by sobie wróciły, ale że to jest jeszcze przed oblotem, to nie chciałem aż tak bardzo ingerować i tam, gdzie było to możliwe, to zabrałem te podkarmiaczki, gdzie tego nie było, to no to no to tak zostało. Ocieplenie po prostu wkładałem w podkarmiaczkę, no pierwszy raz tak robię, no ale już chciałem mieć po prostu je na pasieczysku, jak będę następnym razem, no to wtedy wyciągnę podkarmiaczki, ocieplenie będzie na miejscu. I co więcej, dwie rodzinki, jak w sumie sytuacja analogiczna jak w zeszłym roku. Dwie rodzinki są słabe. Ta tutaj, tak jak w zeszłym roku, tu była inna rodzina wtedy, ale również była słaba. No i tam, gdzie jest ta przestrzeń, wcześniej tam było osiem uli i teraz też właśnie ten, chyba któryś z tych dwóch, już nie pamiętam który, również są bardzo słabe. W sumie generalnie one były, jak byłem w grudniu i polewałem kwasem, no to już wtedy patrzę, oj kurczę, jest coś nie tak, są zdecydowanie słabsze niż pozostałe. Ten na przykład prawie pokarmu już nie miał, więc no coś było z nimi nie tak. Wyjaśniło się wszystko, jak czyściłem dennicę. Matka leżała na, na dennicy, więc one zużycie pokarmu miało większe. Zacieśniłem je chyba do sześciu ramek wtedy w grudniu. No w miarę jeszcze tam ta siła jest. Nie wiem, czy tutaj pamiętałem, że, że tu jakieś były właśnie w, z tej strony w tych trzech ulach, któryś z nich te ciche wymiany na w, w, tak gdzieś pewnie wrzesień, październik i nie skontrolowałem chyba później, czy ta matka się nasieniła. Generalnie matka leżała z opalitkiem zeszłorocznym. Wyglądała bardzo ładnie. Akurat no, opalitek się wyróżniał, to zobaczyłem, bo tak nie było czasu na to, żeby sprawdzać, jak ten osyp wygląda. Tylko zwracam uwagę, czy nie jest zapleśniały. Jeśli jest suchy, ładny, no to wszystko leci do kasty i, i tyle. W sumie zastanawiające jest to, że jest sytuacja taka jak w zeszłym roku. Ta lokalizacja, znaczy w sensie ten ul i ten, ten jest super siły, tak? Ten to jest bardzo ładny, na, na dwóch korpusach tutaj jest zazimowany, bo tutaj matka zaczerwiła miodnie, on jest fajny, silny, ale ten sąsiedni jest, jest tam słabiutki. Nie wiem, tam jest na sześciu chyba zostawione, pewnie z pięciu obsiada. Dałem im też ciasto, bo one mają pokarmu bardzo mało. I w zeszłym roku było to samo. Nie wiem, czy tu w sumie <laughs> teraz mi tak przyszła taka myśl, że może jakaś, nie wiem, żyła wodna czy coś przychodzi, że ta lokalizacja jest wyjątkowo niekorzystna, bo wszystkie rodziny tak samo są Tak samo się nimi zajmuję. Zawsze w, tutaj w tej, z tej strony e, roją się pierwsze. E, nastrój rojowy jest bardzo szybko. E, te matki tutaj są w miarę no, wymieniane, czy no tutaj akurat były takie rojliwe. Ja przypisywałem to tym matkom, ale może jednak coś tu jest innego, że no nie wiem. I podobna sytuacja jest w tamtym miejscu. W zeszłym roku również tu była bardzo słaba rodzinka na wiosnę. E, przewiozłem ją, później zaczęły od, wydawało mi się, pszczoły rabować, e, więc przewiozłem ją na inne pasieczysko, dlatego tu też jest miejsce. No i w tym miejscu teraz również jest rodzina słaba. Ta to już w ogóle na, chyba jest tam na pięciu, ale na trzech tak obsiada. A sąsiednia jest, jest naprawdę torpeda, więc nie wiem, coś jest nie tak. Czy z tym miejscem, czy no jest zbyt, zbyt to podejrzane, podejrzane, że w tym samym miejscu te ule stoją co w zeszłym roku i znów jest coś z nimi nie tak. Jak tamten ul wyjechał na inną lokalizację, nawet matki mi się wydaje, że nie wymieniłem, bo to była matka zesz- dwuletnia, znaczy w zeszłym roku to była matka zeszłoroczna, czyli pierwszy rok miała czerwić i jest teraz, będę jechał na te pasieczysko, bo tu jest niedaleko stąd, tam jeszcze zostało mi sześć uli i, i tam bardzo ładnie cały sezon ona czerwiła, było wszystko w nim w porządku, później miód normalnie przyniosła, a tutaj sobie zdecydowanie nie radziły i, i teraz również jest tutaj bardzo słaba rodzina. No jadę jeszcze na ten jedno pasieczysko, dogram, zobaczymy jak tam wygląda, ale na razie wydaje mi się, że zimowla jest porównywalna. Osyp jak wygląda, o tu jeden korpus wyciągnąłem, bo tamte były na dwa i pół korpusa zazimowane. Osyp, no, trochę go jest. Jak tutaj jest ile? Tam dwadzieścia? No nie wiem ile tego, no trochę jest. Jest tutaj dwadzieścia osiem chyba rodzin, więc to jest z całej zimy. Na pewno nie było jakiegoś oblotu. Kilka rodzin miało powiedzmy zerowy osyp, że tam było, nie wiem, dziesięć piętnaście pszczół, kilka było sporo. W kilku było trochę zapleśniały ten osyp, ale rodzinka w bardzo fajnej sile, więc nie wiem. Ta, co tej matki nie było, no to tam był większy, więc było sporo. No ciekawe, czy tam jest jakaś matka strutówka, czy, czy ona, no nie wiem, zobaczymy. Nie, nie ma możliwości, żeby przejrzeć żadnej rodzinki. Ciasta też nie podkładałem. Generalnie ule są, nie wiem, podłożyłem chyba z, w dwóch rodzinach. Tak co pamiętałem, jak, no jak dennicę wymieniałem, no to W sumie lepszej weryfikacji ilości pokarmu nie ma, bo każdy ul muszę podnieść, więc wiem dokładnie, jak one ważą. Wczoraj robiłem wymianę dennic w Łowiczu, więc jeszcze mi zostało tylko te jedno pasieczysko i cała pasieka będzie miała dennice już wyczyszczone. No i tego pokarmu jest, jest dużo. Tutaj jest może jakieś tam dwie, chyba dwu, dwie czy trzy, coś tam podałem ciasta, ale ono i tak, i tak jest tam siła wystarczająca. Po szufladkach widzę, że zaczęły odsklepiać pokarm z tych skrajnych ramek i, i go przenoszą, więc jest wszystko w porządku. Co więcej, nie pamiętam, czy pokazywałem Wam ostatnio. Tutaj jest, była facelia. Na jesieni bardzo ładnie e, urosła. Była tylko tutaj talerzowana. Wszystko zmarzło. Nie pamiętam, czy jakiś filmik jest, jak ona wyglądała na jesieni, ale była taka, no, bardzo ładna. Widać, mróz był <laughs> wystarczający i nic nie ma. W tym roku będzie tutaj nostrzyk jednoroczny, biały. Mam nadzieję, że dobre nasienie kupiłem i, i się uda. Widzicie, no nie ma nic. Więc pewnie pójdzie tylko talerzówka i, i będziemy siać nostrzyk. No dobra. Byłoby na tyle, ale tutaj zarosło. Coś tam latają nawet, trochę wzruszone były, więc, yy, więc zaczęły loty. O, tu nawet w jednym ulu troszeczkę wylotek widać. Coś im się nie podobało. Ale wygląda to dosyć, dosyć fajnie po sile rodzin. Nie pokażę nic, bo, no bo jest słaba pogoda, nie chcę już ich bardziej niepokoić. Dobra, może coś nagram jeszcze na tej jednej, na tym jednym pasieczysku. Hej, dogrywam drugą część. Ostatnie pasieczysko, cała pasieka, dennice wyczyszczone. No i mam niespodziankę. Pierwszy raz ee, mam mysz w ulu. Zobaczcie, jak już tylko przyjechałem, zobaczyłem, że na wylotku leżą yy, w takie mm, no, wosk pokruszony. No to już podejrzewałem, że yy, co tam się święci. Zobaczcie, tutaj przed ulem pszczoły już zaczęły troszeczkę sprzątać. To jest yy, styropian. No i co? Zaraz pokażę, jak wygląda ta rodzinka. Generalnie podejrzewam, spodziewałem się w tym roku, że, że może być w jakimś ulu mysz, ze względu na to, że jak odymiałem i, i w zeszłym roku, i w tym roku rodziny, to, To tabletka jak mi spadła, to później jak kolejnego roku czyściłem, to widziałem, że przepalona jest siatka w dennicy. A jak ta siatka się przepali, no to już jest tyle miejsca, że może mysz no wejść do ula po prostu. W tym roku wyjątkowo późno założyłem pełne zasuwki, bo dosyć długo pszczoły latały, były w fajnej kondycji, więc późno założyłem te grzebienie z przodu. Szuflady były cały czas otwarte, więc one cały czas miały dostęp. Ale spodziewałem się raczej takiej tej myszy na tych innych pasiekach, innych tych pasieczyskach, tam gdzie na przykład jest bliżej, są pszczoły prawie w lesie, lub nawet tam koło domu, gdzie, gdzie może, no tam w sadku jest też jakieś, powiedzmy, wyższa trawa i, i ten myszy nornice mogą być. No tutaj, widzicie, jest tutaj, no jest las blisko, te trawy, ale uprawiona, uprawione tutaj po faceli było pole, dookoła też są uprawione, więc jakby dosyć daleko musiała przyjść ta mysz, ale, no ale była. Pokażę. W sumie plusem jest tylko to, że trafiła akurat na silną rodzinę. I, no i za wiele chyba jej nie zaszkodziła. Popatrzcie, jest tutaj rodzinka na dziesięciu ramkach cały czas. Wyjąłem podkarmiaczkę, włożyłem jej tutaj ocieplenie. Trochę się zdenerwowały, jak dennicę ściągnąłem, od razu leciały od dołu, ciężko było to wyczyścić, więc no ale no trzeba było, tak, bo i, no i mysz była w środku, tak, więc jak zdjąłem dennicę, to w szufladce była mysz. O, czyszczą, widzicie? Jeszcze wysypałem tutaj wszystko z tego, a jest, no sprzątają. Sprzątają jakieś tam gniazdko, no i mysz siedziała w, w tej szufladzie. Musiała być szuflada jakoś źle dociśnięta, chyba że ona jeszcze jakieś miejsce ma tutaj, żeby... Musiałem zobaczyć, jak to musi być idealnie dosunięte. Chyba tak do końca. O, teraz nie ma dojścia. Żeby... Mam nadzieję, że gniazda tam nie ma jakiegoś. Bo nie rozdzielałem pół korpusu z pełnym korpusem. Raczej w tym półkorpusie z prawej strony yy, zrobiła sobie jakieś tam gniazdo, ale no nie rozdzielałem, bo nie wiem, czy one oblot miały, czy nie, ale mm, no pewnie latały. Generalnie jak tu przyjechałem, jest teraz za wiatrem, pogoda jest podobna, yy, nawet jest dosyć ciepło. Yy, widzicie, no tu pszczoły coś tam próbują oczyścić, trochę są poruszone tym, że te dennice im czyściłem. Yy, o, zobaczcie, tu już zaczęły czyścić, widzicie wylotek jak jest tutaj wszędzie cały był. Mam czerwone palce, rękawice farbują, teraz inne założyłem, yy, bo tamte mokre już były.
No, widzicie, jak tu y, czyszczą od razu całą, cały wylotek, robi się jasny, a był wcześniej y, cały taki ciemny, brudny. O, tutaj również. Jak ładnie pszczoły się już wybudziły, zaczynają sprzątać, wynosić to, co tam na ramkach, czy gdzieś tam leżą pszczoły między ramkami. No i dennice, te wejście do ula również polerują i czyszczą. No zobaczymy. Jak będą po oblocie, to trzeba zrobić przegląd, pewnie posprzątać, te ramki wyjąć. Na razie jeszcze nie jest na to pora. Mam nadzieję, że myszy nie zamknąłem w środku. No widziałem, że wyleciała jedna mysz. Czy ich było więcej, czy nie, to, to nie wiem. Ale jak podniosłem raczej cały ten, te półtorej korpusa, no to wtedy powinna wyjść z, z ula. Pszczoły są tutaj w fajnej sile, więc one sobie, nawet jak ta myszka tam by była, to sobie chyba z nią poradzą, nie? Ale teraz się uspokoiły, więc, więc jest lepiej. Generalnie nawet fajnie tutaj to wygląda. Jest, zostawiłem dwa, dwie rodziny od, bez nieprzykryte. Tu również na pełnym korpusie. Jest, ule są bardzo ciężkie, więc żadnego ciasta, nic nie wkładam, bo jest tam dużo pokarmu. Nic nie trzeba. No i to by było chyba na tyle. Cała pasieka yy, ma już wyczyszczone dennice. Ocieplenia u góry tu też chyba nie założyłem yy, ocieplenia, bo, yy, no bo w podkarmiaczce siedziały. Tu jest akurat ta podkarmiaczka łysonia, ta plastikowa, ta styropianowa, beznadziejny produkt, bardzo pleśnieje, więc muszę ją zabrać, ale nie, nie mam przy sobie żadnego półkorpusu, żeby im włożyć, więc ocieplenie jest tutaj w tym styropianie. No i co? Na razie cała pasieka przezimowała. Na tym wcześniejszym pasieczysku wydaje mi się, że dwie rodziny mogą być bez matki, ale to zobaczymy przy kolejnym przeglądzie, ale na pewno będą albo do połączenia, albo do, no, do połączenia czy do kasacji. Jedna, no, podobna, podobne rozwiązanie. Większość, no ale wszystkie rodziny są w super sile. Wszystkie, no nie wszystkie, kilka jest słabszych, ale większość jest bardzo ładna, tak jak tutaj pokazywałem. Tamta ostatnia dwunastka jest tam chyba na sześciu, siedmiu ramkach, a jest cały korpus dwunastoramkowy tam włożony, ale jest suchutko, wszystko ładnie, więc nie ma, Nie ma problemów. Widać, tu za wiatrem jest trochę, latają w każdym ulu jeszcze. No i dobra, to by było chyba na tyle. Na następne dwa trzy dni chciałem to zrobić w ten weekend, bo na następny wtorek, środa już nie będzie deszczu, ma być pogodna, podobna pogoda jak teraz, czyli będzie dziś tak około dziesięć stopni, ale ma być słonecznie, więc na pewno będą pełne obloty. Dennice wszystkie mają wyczyszczone, więc będą mogły sobie no, zacząć pracę już. Bo leszczyna jest, jakby była pogoda, to by teraz mogły normalnie nosić, bo bardzo ładnie wygląda. I już są kotki długie, żółte, więc gdyby nie było tak mokro, to by mogła pylić. No i co? No i kolejny sezon rozpoczynamy. Teraz pora na koniec przetopienia wosku, zbijanie ramek, dezynfekcja starych tych po obtopieniu. No i w sumie następny przegląd wydaje mi się będzie, no w zależności od pogody, ale za jakieś trzy tygodnie, najwcześniej, może miesiąc. Wszystko zależy, jaka będzie pogoda. Jeśli przyjdzie jakieś ciepło, no to będzie można zajrzeć i zobaczyć te, te rodziny, które możliwe, że nie ma matki. A generalnie można też po, po tak zrobić takie wglądy i, i posłuchać, czy, czy, czy w którymś rodziną również może jakaś matka, matkę straciły. Ale jeśli będzie chłodniej, temperatury podobne jak teraz, no to wydaje mi się, że dopiero w marcu pogoda będzie umożliwiała jakieś dalsze wglądy i sprawdzenie, jak ubywa tego pokarmu. Na tych dwóch teraz dzisiaj, co przeglądałem pasiekach, to raczej nie obawiam się o brak pokarmu, żadnego ciasta nie przewiduję tutaj podawanie. Chyba tam dwie rodzinki na tamtym pasieczysku, dwie czy trzy podałem ciasto, ale i tak ule były dosyć ciężkie, więc chyba tylko ta pasieka w Łowiczu, w mieście, ona wymaga bardziej, bar, może większego do, doglądania, bo tam kilka rodzinek było lżejszych. Mając teraz w rękach wszystkie ule, no to tak mi się wydaje, że tamta pasieka najmniej była zakarmiona, albo największe miała zużycie przez zimę. No dobra, to było na tyle. Złączę te dwa filmiki i, i na razie pozdrawiam.